Przehandlować mus Ukrainę, gdy inaczej jej zmusić się nie da. Eurokołchoz do spółki z Putinem. Tylko Polska przeszkodą. Ot bieda. Tu też mają plan decydenci, co na czele stoją tej mafii. Nie dać forsy i śrubę przykręcić. Wspierać Tuska, a on to załatwi. Wtedy właśnie rozpocznie się raj. Już nie tylko w łbach polityków. Pakt Ribbentrop - Mołotow Zwei, znaczy rury dwie na Bałtyku. Tak to wszystko powoli się klei. Szczera prawda to. Żadnej blagi. Berlin z Moskwą pod szyldem Brukseli. A Polacy gdzie? Na szparagi!